<clears throat> Przekaz dnia dla ciebie to odwrócona gwiazda. Odwrócona gwiazda. Jest jakaś nadzieja dla ciebie, której nie widzisz. Może to być związane z twoją sytuacją finansową. Masz już wystarczająco. Nie musisz się cisnąć, wystarczy ci na wszystko. Nie bój się prosić o pomoc. Zaufaj i bądź. Hmm. No tak kurczę sobiutko, nie? Jakaś klaryfikacja, coś rada. Dziewięć buław. Gdzieś masz nieprzerobione do końca emocje z yy, okolicy brzucha i one cię wstrzymują. Trójka denarów. Podziwiaj pracę. Podziwiaj pracę, a pomoże ci to w znalezieniu tej nadziei, w ogarnięciu tych emocji. Śmierć i zmartwychwstanie. To wszystko jest właśnie pod, pod tą chustą. Wszystko już jest. Możesz być sobą. Nawet masz być sobą. Bo będąc sobą, wszystko do ciebie przychodzi. Jesteś unikatową osobą. Nie ma drugiego, drugiej takiej jak ty. Czy coś jeszcze? Jeszcze tutaj troszeczkę. Okej. Okay. Bardzo dużo było. Król, szóstka i czwórka denarów. Tak, to jest ten klucz w byciu sobą. Podczas pogoni za materialnymi zasobami pamiętaj o tym, żeby być sobą, bo w, w sobie